W tym odcinku, jak na sezon urlopowy to wyjątkowo dużo się dzieje, nowe konto inwestycyjne, potencjalny rozejm na wschodzie i nowy podatek bankowy. Zakupy za osiemnaście tysięcy złotych i o tym, że chyba podejmę poważną próbę utrzymania dwudziestoprocentowej średniorocznej stopy zwrotu, ale jeszcze nie do końca wiem, czy rzeczywiście chcę pozwolić sobie na większe ryzyko. Zaczynają spływać wyniki za drugi kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego, na co zwracam uwagę. Polska giełda nadal niedowartościowana względem innych rynków wschodzących oraz duży apetyt na ryzyko amerykańskich inwestorów. Zapraszam na serię, w której od zera publicznie buduję z polskich spółek portfel, który docelowo ma mieć wielkość przynajmniej miliona dolarów. Jednym słowem, zapraszam na kolejny odcinek portfela publicznego kanału Zawód Inwestor. No cześć, to sześćdziesiąty pierwszy odcinek serii, w której od zera buduję portfel publiczny, głównie po to, żeby udowodnić, że da się na polskiej giełdzie całkiem nieźle zarobić przy odpowiednim zaangażowaniu wiedzy, no i wykorzystując to, że Polacy olali ten rynek, skupiając się na nieruchomościach. Do oglądania tej serii można dołączyć właściwie w dowolnym momencie, bo tutaj akurat mówię o takich aktualnych tematach, ale cała playlista świetnie pokazuje, jak wraz ze zdobywaną wiedzą kształtowało się i ewoluowało moje podejście do inwestowania, no i jak radziłem sobie z wpadkami i sukcesami. Tym razem odcinek jest odrobinkę opóźniony przez mój wyjazd, ale no chyba nic się nie dzieje. Jak zwykle warto przypomnieć, że o ile faktycznie sporo się działo, no to najzwyczajniej w świecie po prostu minęły dwa kolejne tygodnie i jesteście o te dwa tygodnie bliżej swoich finansowych, inwestycyjnych celów. Wasze obligacje wygenerowały trochę odsetek, a firmy, których akcje posiadacie, rozwijały się, inwestowały, sprzedawały swoje produkty i usługi, generując wartość dla swoich akcjonariuszy, czyli dla Was. No to szybko przejdźmy przez najbardziej gorące tematy, żeby każdy wiedział, co o nich myśleć. A, żartowałem. Zanim danie główne, to czas oczywiście na deser, na który każdy szanujący się widz czeka z utęsknieniem, czyli przypomnienie, iż do inwestowania na rynku akcji i E T F-ów potrzebne jest konto maklerskie. Ja polecam konto w X T B, albowiem jest to partner kanału, ale standardowo powiem, że polecam tylko dlatego, że to po prostu według mnie cały czas najlepsza oferta w Polsce. X T B to polska firma i proces rozliczania podatków po sprzedaży akcji jest tu wyjątkowo prosty. Link zostawiam dla chętnych w opisie, ale jak Wam się nie podoba, to se sami znajdźcie to, co Wam się podoba, byleby zainteresować się samym tematem inwestowania. Zostawcie proszę jakiegoś suba, łapę w górę i komentarz, a ja przechodzę do tematu. Konto O K I, czyli nowy pomysł Ministerstwa Finansów, spotkał się z naprawdę skrajnymi reakcjami. Konto ma działać tak, że do wartości aktywów wynoszącej sto tysięcy złotych zyski będą całkowicie zwolnione z podatku Belki, a ta nadwyżka ponad sto tysięcy będzie co roku objęta podatkiem wynoszącym osiem do dziewięciu dziesiątych procenta od wartości całych aktywów ponad to sto tysięcy. To rozwiązanie bardzo podobne do szwedzkiego pomysłu, które tam faktycznie okazało się sukcesem, bo skorzystało z niego chyba czterdzieści procent obywateli. W Polsce taki wynik oznaczałby rewolucję i to taką naprawdę pozytywną.
No i teraz tak. Po pierwsze, jakieś głębokie analizy i obliczenia na razie nie mają sensu. Pogadamy o tym na spokojnie, jak już będzie gotowa ustawa i dostaniemy konkretne rozwiązanie. Po drugie, nie dziwię się rozczarowanym osobom. Wprowadzenie tego pomysłu trwało wyjątkowo długo i to nie jest jakaś rewolucja, no powiedzmy sobie szczerze. Miałem nadzieję, że to będzie coś, co stworzy realną i bezsprzeczną alternatywę dla inwestowania w nieruchomości i będzie można tak ze stuprocentowym przekonaniem reklamować Polakom inwestycje właśnie na rynku kapitałowym. Niemniej, ja mam takie podejście do życia, że nie oczekuję niczego i każde udogodnienie przyjmuję raczej pozytywnie. Z punktu widzenia niech będzie, że influencera powiem tak. Odetnijmy na razie mentalnie to, co dzieje się na tym koncie powyżej stu tysięcy złotych. Do tej kwoty dostaję do ręki narzędzie, dzięki któremu w cudzysłowie nagonię na inwestowanie trochę więcej osób, bo zauważcie, że do tych stu tysięcy złotych to jest właściwie takie konto I K E, ale bez żadnych warunków. Świetne dla początkujących, którzy dopiero wchodzą w świat inwestycji. Można im powiedzieć, wrzucaj tam kasę do stu tysięcy złotych i nie martw się żadnymi podatkami. A widzę po prostu po swoich odbiorcach, że często młodzi ludzie wchodząc w ten świat inwestycji najbardziej obawiają się właśnie konieczności rozliczania podatków i pewnie dla części osób to jest taki hamulec, tutaj on zostaje zdjęty. Ja na to patrzę tak, że dzisiaj powiedzmy taka młoda osoba nie płaci podatku dochodowego do dwudziestego szóstego roku życia, a część tego dochodu będzie mogła inwestować bez podatku. Dodatkowo mamy P P K, I K E i I K Z E. No i cały ten zestaw narzędzi to już taka naprawdę konkretna podstawa, żeby w latach dwudziestych czy trzydziestych podjąć wyzwanie zebrania tych stu tysięcy złotych pracującego kapitału i wtedy podjąć świadomą decyzję, co robić dalej. Jak zwykle w sieci pojawiły się typowe głosy, że a, cytując, ja tego konta na pewno nie założę. No, taki komentarz jest oczywiście polityczną odklejką i warto będzie z tego konta skorzystać do stu tysięcy złotych, niezależnie za jakich rządów powstał. Tak samo jak warto korzystać z P P K, świetnego programu stworzonego za rządów Prawa i Sprawiedliwości. Decyzja o inwestowaniu poza tym kontem do stu tysięcy złotych no jest po prostu nieracjonalna finansowo. Kolejny typ komentarzy dotyczył tego, że to kolejne e, osobne konto, no i cały system robi się skomplikowany. Z tym się akurat e, zgodzę. Obecnie optymalne wykorzystanie kont inwestycyjnych w Polsce wymaga sporo nauki i zrozumienia tematu. Trudno mi jednak powiedzieć, czy da się ten system uprościć na tyle, aby był dostępny dosłownie dla każdego. Jednak no, musimy być w stanie zrozumieć chociażby instrumenty, jakie kupujemy. No, ja przyznam jednak, że w reklamowaniu inwestowania przeszkadza cała masa reguł, wyjątków i obostrzeń, o których trzeba mówić takiemu początkującemu i przekonywać go, że na przykład konto I K E warto otworzyć, pomimo tego, że teoretycznie ta największa korzyść czeka dopiero takiego inwestora po sześćdziesiątym roku życia.
Im to wszystko będzie prostsze, tym po prostu łatwiej będzie zachęcić ludzi do zrobienia pierwszego kroku, a później jak już ktoś w to wejdzie, to jakoś idzie. No i podpunkt C to moje ulubione głosy, że zaraz ukradną pieniądze jak z O F E. Po raz miliardowy przypominam, że O K I, I K E, I K Z E i P P K to programy dobrowolne prowadzone przez prywatne instytucje i są to po prostu wasze prywatne środki, które możecie w każdej chwili wypłacić. Jakiś czas temu byłem w szoku, że założony przez bardzo merytorycznego gościa kanał na YouTubie przypiął komentarz o tym, <laughs> jak to konto O K I jest tworzone po to, żeby ukraść pie- <laughs> pieniądze polskich obywateli. Sam komentarz napisany jest takim, no trzeba przyznać, powiedzmy językiem wysokim, który sprawia wrażenie, że treść jest również mądra, ale nie ze mną takie numery, to jest dobrze znany mi z systemu studiów wyższych trik, gdzie za wyniosłym językiem kryje się brak treści lub wręcz totalne głupoty. Autor komentarza argumentuje, że rząd może zmodyfikować warunki tego konta, kiedy pogorszy się w Polsce sytuacja fiskalna, bo warunki tego konta są regulowane ustawowo. Kierując się dokładnie taką samą logiką, mogę powiedzieć, żebyś nie szedł jutro do roboty, bo rząd ustawowo ureguluje w nocy podatek dochodowy do poziomu stu procent. No i tak, jeżeli dopuścimy do tego, że kiedykolwiek będziemy mieć ustrój autorytarny lub totalitarny, to państwo w dowolnym momencie możecie pozbawić wolności i majątku i nie potrzebuje do tego konta O K I. Jeżeli jesteście młodzi i dopiero wchodzicie w ten świat, to błagam, nie dajcie się wciągnąć w ten spiskowy bełkot i korzystajcie z racjonalnych rozwiązań. Nie róbcie sobie krzywdy ciągłym czarnowictwem, bo później zostanie wam po prostu patrzeć, jak wszyscy wokół się rozwijają, a wy ciągle w cudzysłowie przezornie przygotowujecie się na wyimaginowany kryzys, który nigdy nie nadchodzi. Ja już na przykład od lat czekam, aż mi wreszcie rząd ukradnie kasę z kont emerytalnych I K E i I K Z E, jak to głosiły te mądrości ludowe, wszędzie gdzie było to możliwe. Na razie jedyny efekt to podwojenie kapitału i sto osiemdziesiąt tysięcy złotych zysku na tych kontach. No, kto by się spodziewał. Ja trochę celowo tak <laughs> emocjonalnie o tym mówię, bo mnie dosyć wcześnie zaczęło w życiu fascynować to, że nasz mózg jest organem takim absolutnie podatnym na wszelkie skrajności i brak obiektywizmu, ale przy naprawdę ciężkiej pracy, nauce, odpowiednich metodach i zmuszeniu się, da się przynajmniej w niektórych kwestiach próbować pozostawać gdzieś tam, wiecie, bliżej lub dalej od punktu obiektywizmu, a w każdym razie uciec z tych wygodnych skrajności. Pewnie komuś, kto to słyszy, kojarzy się to od razu po prostu z pracą naukową gdzieś tam na uczelni i przez swoje nastoletnie życie byłem pewien, że właśnie tak będzie, że właśnie po prostu zostanę sobie gdzieś tam na uczelni, ale z różnych powodów w pewnym momencie postanowiłem przynajmniej spróbować wykorzystać tę ciągle z różnym skutkiem ćwiczoną umiejętność najzwyczajniej w świecie do zarabiania pieniędzy. Jeżeli się umówimy, że w moim życiu jakiś sukces finansowy zawdzięczam powiedzmy w pięćdziesięciu procentach szczęściu, to pozostała połowa w dużej mierze składa się właśnie z tych ciągłych prób bycia w miarę blisko racjonalizmu tam, gdzie było to możliwe.
O ile gdybym wykonywał taką pracę na uczelni, to każdy by miał mnie w dupie, to tutaj być może będę w stanie pokazać, że to unikanie skrajności i w miarę możliwości stawanie tam, gdzie prawdopodobieństwo jest po twojej stronie, nie jest jakimś idealistycznym konceptem dla samego gadania i po prostu w takiej wieloletniej perspektywie w trakcie mojego życia pewnie zarobi, jeżeli nie miliony, to przynajmniej setki tysięcy złotych i z czystego egoizmu i materializmu warto nie być zafiksowanym na jakimś punkcie zombie. Przy okazji wszyscy na tym skorzystamy. Ja nie mówię tu tylko o giełdzie, ale dosłownie o każdej dziedzinie życia. Amen. Z takich geopolitycznych tematów to toczą się na najwyższym szczeblu pokojowe rozmowy między Rosją i Ukrainą, gdzie pośrednikiem jest U S A. W tej chwili wydaje się, że Rosja ani na milimetr nie cofa się z chęci niszczenia i uzależniania od siebie Ukrainy, a próbuje odsunąć ten temat w czasie. Z punktu widzenia inwestora w polskie spółki nie podzielam akurat w tym temacie zdania analityków, że wypracowanie jakiegokolwiek pokoju będzie dla polskiej giełdy pozytywne. To znaczy w krótkim terminie może i tak, ale w długim imperialistyczne zapędy Rosji są według mnie no chyba top jeden zagrożeniem dla długoterminowego wzrostu naszej gospodarki. Chociaż obecnie trzeba powiedzieć, że tak czy inaczej prawdopodobieństwo wystąpienia tego zagrożenia jest na tyle niskie, że cały czas sam tu inwestuję. O ile jako człowiek życzę każdemu, żeby ta wojna się skończyła, to z punktu widzenia inwestora no takie wieloletnie osłabianie światowej pozycji Rosji zajętej toczeniem tej wojny no jest dla nas długoterminowo korzystne. Ostatnio też stało się to, czego się trochę obawiałem, sprzedając banki na przełomie lutego i marca, czyli zapowiedziany został nowy podatek bankowy. Ta informacja wpłynęła negatywnie na kursy banków, ale nie aż tak, jak myślałem, że wpłynie. Na konkretną kwotę podatku będziemy musieli poczekać, ale na razie wydaje się, że to dodatkowe obciążenie nie będzie ogromne i bazując na wcześniejszych zapowiedziach, do budżetu z tego tytułu wpłynie dwa miliardy złotych, podczas gdy zysk całego sektora w pierwszym półroczu wyniósł dwadzieścia trzy miliardy, co swoją drogą też mnie zaskoczyło, bo to był wzrost aż o dwadzieścia procent rok do roku, a byłem pewien, że ta dynamika już w tym roku bardzo mocno zwolni. Ja tak często wspominam o tym sektorze bankowym, żebyśmy wszyscy pamiętali, że bardzo możliwa jest sytuacja, że w przyszłości ze względu na ogromny udział banków w polskich indeksach będziemy mieć spadające lub stojące w miejscu indeksy przy jednocześnie trwającej hossie w innych sektorach. Ja już te wydarzenia od kilku miesięcy obserwuję właśnie bez banków, a najprawdopodobniej druga połowa roku będzie stała pod znakiem dalszego zmniejszania pozycji w pozostałych spółkach Skarbu Państwa. Czas po prostu realizować te zyski i przenosić je do firm z większym potencjałem na rozwój. Jest w ogóle takie polskie powiedzonko giełdowe, nie ma hossy bez banków i ono wynika właśnie z tego ogromnego udziału tego sektora w polskich indeksach. Znowu dostaliśmy dwa mega ciekawe artykuły w serwisie Qnews. Bardzo się cieszę, że tam się skończyły urlopy, <laughs> bo mam wreszcie o czym mówić. Pierwszy z nich genialnie pokazuje, jak mocno inwestorzy odwrócili się od naszego rynku tuż przed i po wybuchu wojny na Ukrainie. Na wykresie na niebiesko widzimy cenę do prognozowanych zysków dla całego indeksu krajów rozwijających się, no i dla indeksu M S C I Poland na czarno. Co prawda ten nasz indeks jest specyficzny, ale historycznie te dwa wskaźniki pozostawały bardzo blisko siebie. Odklejenie M S C I Poland w dół było ogromną okazją dla osób, które szybko zidentyfikowały to, że realne ryzyko konfliktu zbrojnego na terenie Polski jest bardzo niskie, a później, że ta wojna wpływa wręcz korzystnie na pewne aspekty naszej gospodarki czy pozycji geopolitycznej. Abstrahując jednak od tego, dyskonto, czyli teoretyczne niedowartościowanie względem indeksu Emerging Markets, pozostaje na poziomie dwudziestu procent. Autor tego krótkiego artykułu, który warto przeczytać, stawia tezę, że w miarę trwały pokój miałby potencjał do zamknięcia tej luki, a więc pchnięcia polskich indeksów dużo wyżej niż są dzisiaj. Mnie się jakoś do tego nie spieszy, bo jak wielokrotnie mówiłem, zależy mi na kupowaniu tanio w pierwszych piętnastu latach inwestowania, no a później ewentualnie zacznę myśleć o tym, kiedy i czy jakoś szerzej realizować zyski. To kolejny argument za tym, że trudno powiedzieć, że na polskiej giełdzie jest drogo, mimo hossy trwającej prawie już trzy lata. Drugi artykuł dotyczy tempa wzrostu zadłużenia na rachunkach maklerskich amerykańskich inwestorów. To niezła miara apetytu na ryzyko inwestycyjne. Traktowałbym to bardziej jako ciekawostkę niż taki nieomylny wskaźnik, ale w ostatnich dwóch miesiącach tempo wzrostu zadłużenia przypomina dynamiki z dwa tysiące czy dwa tysiące siódmego roku. No i to znowu kolejny argument, dlaczego ja cały czas dużo pewniej czuję się na tym polskim rynku. Po prostu łatwiej mi kupować duże ilości akcji, jeżeli mam komfort psychiczny, który polega na tym, że dokładnie rozumiem, czym zajmują się moje spółki i co wpływa na ich obecną cenę oraz że na pewno nie są przesadnie drogie. W U S A pewnie z braku wiedzy i doświadczenia nie potrafię po prostu tego ocenić. Pamiętam, że na początku tam w dwa tysiące dwudziestym drugim roku nie wierzyłem, że A I to będzie jakaś duża rzecz, no ale od dłuższego czasu jestem przekonany, że to faktycznie jest i będzie absolutna rewolucja. Nie dziwię się więc, że rynek reaguje na to euforycznie i próbuje przewidzieć, które sektory na tym najbardziej skorzystają. Znając specyfikę rynków, rozumiem jednak, że nikt nie ma zdolności do dokładnego przewidzenia tego, jakie zyski i komu taka rewolucja przyniesie. W takich warunkach naturalnym jest to, że giełda czasami reaguje euforycznie, żeby później spaść o trzydzieści procent. Sam staram się na razie delikatnie na to załapać, wkładając w amerykańską technologię pewnie jakieś dziesięć do piętnastu procent swojego kapitału, bo nie mam wątpliwości, że za dziesięć piętnaście lat sporo na tym zarobię, ale jednak trochę nie widzi mi się doświadczenia ogromnych spadków na całości swojego kapitału, gdyby okazało się, że jednak wyceny są faktycznie zbyt wysokie w stosunku do potencjału zarobkowego nowej technologii. Więc tak jednocześnie nie dziwię się, jeżeli ktoś w ten sektor inwestuje sto procent kapitału i nie dziwię się, jeżeli ktoś podchodzi nieco bardziej ostrożnie, tak jak ja.
Przejdźmy do nowych zakupów. Przede wszystkim za trzynaście i pół tysiąca złotych powiększyłem pozycję w spółce Synektik, osiągając łącznie prawie sześćdziesiąt tysięcy złotych zaangażowania w tę spółkę, przy średniej cenie, z której dzisiaj jestem całkiem zadowolony, czyli sto dziewięćdziesiąt dwa złote, chociaż no niestety pamiętam, jak Synektik walczył z poziomem stu złotych, ale wtedy nie do końca rozumiałem długoterminowy potencjał tej spółki. No takie po prostu jest inwestowanie. Synektik opublikował dobre wyniki za drugi kwartał. W tym czasie sprzedał sześć kolejnych robotów Da Vinci, a nowe umowy na zakup robotów lub innych urządzeń napływają ostatnio szerokim strumieniem. Liczba zabiegów z użyciem Da Vinci wzrasta w Polsce oraz Czechach i Słowacji właściwie z kwartału na kwartał, co skutkuje wzrostem przychodów powtarzalnych Synektiku o imponujące siedemdziesiąt procent rok do roku. Ja oczywiście nie oczekuję utrzymania takiej dynamiki dłużej niż przez następny rok, ale tak czy inaczej Synektik cały czas stara się dywersyfikować swoją działalność chociażby o takie ciekawe urządzenia służące do automatyzacji pracy szpitalnych aptek. Te urządzenia przygotowują, przechowują i dystrybuują leki. Tak prywatnie skomentuję, że w ogóle coraz wyraźniej widzę, że gdzieś tam równolegle ze sztuczną inteligencją tworzy się wyraźny trend robotyzacji coraz bardziej skomplikowanych czynności i dziedzin życia. Będę to powtarzał, ale nie wyobrażam sobie nie być obecny na giełdzie w najbliższych trzydziestu latach, kiedy dokonają się te kolejne przełomy. Druga spółka i nieco mniejszy zakup za cztery tysiące pięćset złotych to Asbis. To po prostu dalsze zwiększanie mojej ekspozycji na szeroko rozumiany sektor konsumencki. Chociaż no, decyzja również została podyktowana dobrymi wynikami i niezłymi perspektywami. Przede wszystkim Asbis zaczął ostatnio bardzo dynamicznie zwiększać przychody. To oczywiście pozytywna informacja, ale akurat w tym przypadku na razie nie ma się co przesadnie ekscytować, bo te dodatkowe przychody pochodzą z niskomarżowego segmentu serwerów, które są wykorzystywane do budowania centrów danych pod A I. Jest to natomiast kierunek, który ma ogromny potencjał na wzrost marż w przyszłości, więc dobrze, że Asbis tam działa. W ogóle ta spółka jakoś tak bardzo dynamicznie rozpycha się we wszystkich możliwych kierunkach i geograficznie, i produktowo, i przejmują mniejsze firmy. Ciągle to nie jest jakiś kosmiczny biznes i Asbis zarabia na dystrybuowaniu sprzętu, ale jednak operuje na rosnących młodych rynkach, na których popyt na informatyzację i cyfryzację będzie rósł. Dla ceny akcji kluczowe będą wyniki tych dwóch najbliższych kwartałów, bo dostaniemy odpowiedź na pytanie, czy spółce uda się przełożyć te rosnące przychody na rekordowe zyski. Jednym słowem, czy zdoła utrzymać względnie dobre marże. Pozytywem jest tutaj zdecydowanie to, że rząd w Kazachstanie podjął jakieś działania przeciw szarej strefie handlu elektroniką, a to był dla Asbisu na tyle istotny rynek, że poprawa sytuacji w Kazachstanie pozytywnie wpływa na ogólne wyniki. Szybko rosną też inne kierunki geograficzne, w tym Polska. W Polsce Asbis do tej pory nie sprzedawał smartfonów, ale niedługo prawdopodobnie zacznie, bo przejmują firmę dystrybuującą Samsungi.
Ważnym momentem dla Z B I S-u jest też zawsze premiera nowych urządzeń od Apple, a więc we wrześniu warto będzie obserwować sprzedaż iPhone'ów, chyba już iPhone'ów siedemnaście, o ile się nie mylę. Przejdźmy może do podsumowania całego projektu i później porozmawiamy o innych spółkach. No powiem Wam, że autentycznie zaskakuje mnie już to, jak mocna jest ta polska giełda od ostatnich niecałych trzech lat. Na przykład na dwanaście sesji giełdowych od ostatniego odcinka aż dziesięć było wzrostowych i to tak solidnie. Sam ten wzrost może nie jest czymś zaskakującym, ale to, że od miesięcy rośniemy dużo mocniej niż rynek amerykański, jest już wieloletnią nowością, no bo wcześniej taka sytuacja miała miejsce dawno temu, aż w hossie tam tej dwa tysiące jeden dwa tysiące siedem. No w każdym razie dzięki tym wzrostom wartość portfela przekroczyła kolejną okrągłą granicę osiemset tysięcy złotych, a zysk to sto osiemdziesiąt jeden tysięcy. W najśmielszych snach nie oczekiwałem, że średnioroczna stopa zwrotu przekroczy tutaj dwadzieścia pięć procent i to już powoli wcale nie w tak krótkim terminie, chociaż jednak trudno cały czas cokolwiek oceniać, bo projekt trwa dopiero dwa lata i cztery miesiące, no i trafił akurat na hossę. Poczekajmy na cały cykl, to znaczy bessę i później kolejną hossę i to już będzie miało jakąś tam wartość. Niemniej powoli zaczyna tlić się we mnie chęć, żeby spróbować takiego wieloletniego utrzymania średniorocznej stopy zwrotu powyżej dwudziestu procent, chociaż mam świadomość, że dążąc do tego celu musiałbym jeszcze więcej i dokładniej siedzieć w informacjach wszelakich o spółkach, no i podjąć większe ryzyko, definiowane w tym przypadku jako zmniejszenie liczby spółek w portfelu i koncentracji kapitału na najlepszych według mnie podmiotach. Ja cały czas nie jestem przekonany, czy to jest gra warta świeczki, bo ja po prostu czuję się komfortowo z takim szerszym portfelem, a zakładając portfel publiczny w ogóle szacowałem zadowalającą mnie długoterminową średnią stopę zwrotu na poziomie około dziesięć procent rocznie, no i cały czas utrzymuję, że to jest dobry wynik przy umiarkowanie niskiej inflacji, no bo to jest tam jakiś punkt odniesienia. W przypadku dziesięć procent rocznie procent składany przez lata już zdecydowanie robi ogromną robotę i taka stopa zwrotu przy w miarę możliwości rosnących regularnych dopłatach jest w stanie budować naprawdę duże majątki. To dwadzieścia pięć procent jest dla mnie mega pozytywnym zaskoczeniem. Częściowo to przypadek, częściowo myślę, że dobre decyzje, bo o ile w pierwszym roku prowadzenia tego portfela trochę błądziłem, tak później szybko się dokształciłem i myślę, że kolejne decyzje już były dużo bardziej jakościowe. Ja te wszystkie statystyki, które tutaj widzicie, prowadzę w serwisie MyFund i serio mogę to polecić osobom, które albo mają większe portfele, albo tak jak ja lubią sobie śledzić statystyki. Link zostawiam w opisie i na szczęście można sobie swobodnie za darmo przetestować przez miesiąc, a później sam serwis jest płatny, ale dosyć tani jak na to, co oferuje, bo jego koszt to jakieś sto pięćdziesiąt złotych rocznie. Ciągle jednak początkujących zachęcam przede wszystkim do skupiania się na regularnym kupowaniu akcji i obligacji, a nie narzędzi. To jest trochę tak jak z bieganiem. Jak chcesz biegać, to po prostu wyłaź z domu i pobiegaj jakieś niewielkie dystanse, A jak ci się spodoba, to kupisz dobre buty, jakiś tam strój. Zerknijmy na wygląd tego portfela i pomówmy krótko o innych spółkach. Jeżeli chodzi o X T B, to ostatnio dostaliśmy info o tym, że w Polsce pozyskali trzysta tysięcy kont w ciągu dwunastu miesięcy, co jest wynikiem wręcz szokującym i świadczy o tym, że budzimy się inwestycyjnie i jest to owoc pracy u podstaw naprawdę wielu osób. Łącznie oczywiście z wami, którzy tego słuchacie, bo każdy w pewien sposób oddziałuje na swoje otoczenie. Nie wiem w ogóle, czy pomyśleliście o tym samym, ale właśnie konto O K I będzie musiało być prowadzone przez domy maklerskie i to będzie kolejna ogromna fala napływu inwestorów do X T B. Nie wiem, czy to przełoży się od razu na zyski tej spółki, ale zdecydowanie utrzymanie przewagi konkurencyjnej przez X T B do czasu wprowadzenia O K I spowoduje zasłużone zerowymi opłatami zgarnięcie większości polskiego rynku i zmusi konkurencyjne firmy do dalszego obniżania opłat, co działa na korzyść całego rynku. Ostatnie dni to świetne zachowanie Rainbow Tours, które ruszyło w górę prawdopodobnie po informacji GUS-u o tym, że wbrew oczekiwaniom ceny wycieczek tej turystyki zorganizowanej nadal w tym roku rosną. A z tego co pamiętam, prezes Rainbow zakładał powolny spadek. To nieźle wróży tegorocznym wynikom i być może utrzymaniu jeszcze przez kolejne kwartały rekordowych marż. Przyznam, że ten wzrost mnie trochę odciążył psychicznie, bo to było tak, że ja zamieniłem Mobruk na to Rainbow i o ile w portfelu publicznym ta transakcja opiewała na dwadzieścia tysięcy złotych, to, bo tyle miałem Mobruku, to w tym prywatnym łącznie mam Rainbow za niecałe siedemdziesiąt tysięcy złotych, bo miałem tam więcej Mobruku i traktowałem tę spółkę jako chwilowy parking dla kapitału, żeby zastanowić się co dalej. No przez jakiś czas wydawało się, że ta decyzja o zmianie Mobruku na Rainbow wypadła fatalnie, ale po tym wzroście to już wygląda dużo, dużo lepiej. Kapitalnie zachowuje się też Digital Network. To, co robi ta spółka, jest niesamowite. Mam tu już sto trzydzieści procent stopy zwrotu, co przełożyło się aż na pięćdziesiąt tysięcy złotych zysku, ale sam już przestałem dokupować. To jest prosty, ale genialny biznes ze świetnymi perspektywami. Nawet powiedziałbym, że nadal nie jest jakiś przesadnie drogi, ale są tam też pewne ryzyka, które warto mieć na dłuższą metę z tyłu głowy. Takim najpoważniejszym byłoby wejście na przykład w Warszawie czy innych dużych miastach jakiejś restrykcyjnej uchwały krajobrazowej, wycinającej z ruchliwych miejsc ekrany z reklamami. Ja myślę, że Digital sobie z tym jakoś tak czy inaczej poradzi, szczególnie że mnóstwo ich ekranów jest we wnętrzach, a nie na zewnątrz, ale no warto mieć tego świadomość i dobrze w ogóle znać dokładnie ryzyka dla swoich spółek. Ja nawet znam całą historię prób wprowadzenia tej uchwały krajobrazowej w Warszawie. Taki proces poznawania spółki wygląda najczęściej tak, że albo sam o czymś myślę, albo jakiś widz pisze mi komentarz, że na przykład a co jak zakażą ekranów? No ja sobie myślę, ty, no ciekawy komentarz. No i siedzę później cztery godziny w internecie i próbuję oszacować, na ile jego obawy są zasadne. Czasami nie mają żadnych podstaw, a czasami są w jakimś stopniu zasadne, tak jak w tym przypadku.
No i wiecie, tak puzel po puzelku poznaje się te spółki i cały rynek. Nie dziwię się, że takie w miarę powtarzalne, dobre rezultaty osiąga się dopiero po latach takiego dłubania, no bo po prostu tego jest tyle, że siłą rzeczy trzeba na to poświęcić mnóstwo czasu. Zerknijmy sobie jeszcze na pozostałe statystyki. Zysk ponownie notuje rekordowy poziom stu osiemdziesięciu jeden tysięcy złotych, a pięć miesięcy temu było to trzydzieści osiem tysięcy. No całkiem szybko poszło i zbliżamy się do granicy dwustu tysięcy. Do projektu wpłaciłem sześćset dwadzieścia dwa tysiące złotych, a jego wartość to osiemset trzy tysiące. Będę się powtarzał, ale cały czas nie jest to przewaga, która gwarantuje, że nigdy nie zobaczę tu straty. W ogóle dotarłem do momentu, kiedy moje wpłaty zaczynają ważyć coraz mniej i dla wzrostu wartości tego portfela coraz ważniejsze będzie zachowanie samych aktywów w środku. Zadowolony też jestem oczywiście z porównania z benchmarkami, czyli szerokimi indeksami giełdowymi. WIG cały czas pozostaje o osiem punktów procentowych nad moim portfelem pomimo jego dobrego zachowania, ale każda giełdowa sesja, gdzie nieco słabiej radzą sobie banki, działa i będzie działać na korzyść mojego portfela. Za to aż o trzydzieści punktów procentowych udaje się wyprzedzać indeks S and P pięćset, a jeszcze w lutym obecnego roku to on był górą. Tutaj też nie mam wątpliwości, że będzie dużo trudniej, kiedy Stany wrócą do takiego ogólnego, e, zachowania mocniejszego niż polski rynek, a prędzej czy później tak się stanie, może za rok, może za dwa, ale no nie ma wątpliwości, że taki stan rzeczy wróci. Staram się więc dzisiaj stawiać na spółki, których dynamika wzrostu w długim terminie ma szansę być nieco wyższa niż uśredniona dynamika wzrostu spółek z indeksu S and P pięćset, czyli powiedzmy te dziesięć do dwunastu procent rocznie. Moim celem jest po prostu wygrana z indeksem S and P pięćset w długim terminie. W tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że dostarczyłem jakichś ciekawych informacji czy tematów do Waszych własnych przemyśleń. Absolutnie nie musicie się ze mną zgadzać w tym, co mówię. W tej serii słyszymy się już standardowo w poniedziałek za dwa tygodnie. Cześć!